SWB Asystent umożliwia wygenerowanie informacji kwartalnej z wykonania budżetu. Aby ją wygenerować, w pierwszej kolejności należy otworzyć plikomat lub go pobrać. Po uruchomieniu plikomatu należy się do niego zalogować. Po skutecznym zalogowaniu możemy użyć przycisku Start. W tym momencie wysyłane są dane z Bestii do SWB Asystenta. Proces ten trwa około minuty. Gdy komunikat się wyświetli, wracamy na stronę SWB Asystenta, a następnie przechodzimy do generowania opisówki i klikamy Rozpocznij generowanie. Dokument został wygenerowany.